Znacie takie uczucie, kiedy stracicie bliską wam osobę? Ja teraz takie uczucie znam. I sądziłam, że będzie mnie ogarniać jakaś żałoba czy smutek, a tak naprawdę przeszywa mnie radość i szczęście. Ale wiecie co? Chyba mam się z czego cieszyć. Cześć kochani, witam was w ten może niesłoneczny dzień, ale mam nadzieję, że blask moich pięknych ząbków oświeci wam wasze monitory. Bardzo się cieszę, że w końcu możecie zobaczyć, jak ja naprawdę wyglądam i że w końcu po 22 miesiącach moje ząbki mogą świecić tym negliżem, ale nie ma się czego wstydzić, bo wydaje mi się, że teraz tak naprawdę widzicie, jaki mam piękny uśmiech. Oczywiście nie chcę wyjść na taką, która się chwali, no ale no przecież te ząbki są teraz piękne, nie sądzicie? Jako że moje doświadczenie z aparatem trwa już prawie 2 lata, postanowiłam nagrać dla Was aktualizację filmiku o aparacie ortodontycznym i na różnych portalach społecznościowych poprosiłam Was, abyście zadawali mi pytania dotyczące aparatu, ponieważ wiem, że wiele z Was teraz na wakacje zakłada aparat albo już go macie, ale dręczą Was jeszcze jakieś pytania. No i dostałam od Was naprawdę sporo pytań. Jakoś się tak mniej więcej wszystko skróciłam i sklepałam w jedną całość. I właśnie dzisiaj, w dzisiejszym filmiku postaram się na te pytania Wam odpowiedzieć. Czy przy aparacie bardzo zmienia się wymowa? Powiem Wam, że raczej nie powinna Wam się zmienić wymowa. Wiem, że może na moim przykładzie trudno w to uwierzyć, jednakże to moje takie zaokrąglone R jest jakby już od dziecka i nawet teraz jak nie mam tego aparatu, to słychać, że dalej ono jest takie nie do końca wyraźne, więc raczej wymowa nie powinna Wam się zmienić. Czy Twoi rodzice nie byli przeciwni założenia aparatu? Nie, znaczy, przecież to nie zależy od moich rodziców, znaczy zależy, bo to oni za to płacą, no ale pani ortodontka powiedziała, że po prostu przy tych zębach będzie trzeba założyć aparat. Najpierw mój tata był troszkę zdenerwowany, jak się dowiedział, ile to wszystko będzie kosztował, ale później moja mama go jakoś spokojnie przekonała, że warto <laughs> zainwestować w zęby dziecka i tak jakoś wyszło, że w końcu mi ten aparat założyli. Ile płaci się za wizytę i co ile te wizyty są? Więc ja przy takim najzwyklejszym metalowym aparacie miałam wizyty co 6 tygodni i za każdą wizytę płaciłam 150 zł. Natomiast wiem, że przy aparacie samoligaturującym Damona to wizyty są chyba co 9 tygodni i ogólnie cena wizyt waha się mniej więcej od 100 do 200 zł. Tak mówię Wam ogółem.
Ile czasu trwa przyzwyczajenie się do aparatu? Powiem Wam, że 2 dni, naprawdę 2 dni i już w ogóle nie będziecie go jakby tak czuli. Chociaż będziecie czuli ból, który towarzyszy po założeniu aparatu. Natomiast tak jakby dotykowo tego aparatu już nie będziecie raczej po 2 dniach czuć. Czy ma to znaczenie, jaki to będzie aparat? No to jest pytanie raczej do ortodonty, natomiast z tego, co słyszałam, to ponoć ten aparat Damona, że on szybciej coś działa, ale nie wiem, czy to jest prawda. No, zależy od ortodonty, bo oczywiście ten aparat Damona jest droższy. No, trzeba tutaj chyba dopasować do własnej szczęki. Czy możesz jeść wszystkie rzeczy? Przy aparacie ortodontycznym niestety nie można jeść wszystkich rzeczy, musimy unikać rzeczy bardzo twardych typu jabłka, rzodkiewki, marchewki. Nie można również żuć gumy. I nie można pić różnych napoi gazowanych i Coca-Coli, która podobno rozpuszcza klej. Jak dbasz o higienę jamy ustnej? Więc no, najważniejsze jest to, że trzeba dosyć często myć zęby. No, oczywiście te 2 razy dziennie i jeżeli jest Wam jakoś tak niekomfortowo, to oczywiście po południu i w szczególności jeżeli gdzieś wychodzicie, a macie pełno jedzenia w zębach. Aha, i oczywiście jeszcze płyny do płukania jamy ustnej, no i to wszystko z fluorem. Czy to prawda, że najpierw na zęby nakładają klej, a później przykleją do tego aparat? Tak w 50% to jest prawda, tyle że klej nie nakładają na zęby, tylko na te zamki i te zamki dociskają do zębów. Ile płaciłaś za aparat stały? Ja płaciłam za górę i dół razem 2700 zł, przy czym ja miałam 300 zł zniżki jako stała klientka. Natomiast za aparat Damona płaci się minimum 4000, to już naprawdę chyba byłaby bardzo duża promocja, bardzo duża zniżka. No tak 4,5 tysiąca to chyba jest dobra cena. Czy są jakieś ograniczenia wiekowe? Ograniczeń wiekowych nie ma, natomiast trzeba mieć zęby stałe. Czy trzeba mieć tyle zębów co dorosły człowiek, czy po prostu nie mieć już zębów mlecznych? Tak, trzeba mieć... Nie można mieć zębów mlecznych, natomiast nie trzeba mieć wszystkich zębów. Trzeba mieć, wydaje mi się, że do szóstek, ponieważ później i tak już dalej Wam raczej pierścieni czy tam zamków nie dadzą.
Czy odcisk boli? Jeżeli nie wiecie, co to jest odcisk, to jest to jakby taka substancja, taka maść, którą się wkłada do takiej foremki i odciska w naszej szczęce, albo żeby zobaczyć, jaki zrobić aparat, albo zobaczyć, jakie są już postępy. I faktycznie jest to chyba jedna z najmniej przyjemnych rzeczy przy aparacie. Natomiast nie, to nie boli, tylko że po prostu no, dziwnie jest mieć taką dosyć dużą substancję w swojej buzi i no, jest to niekomfortowe. Czy tobie też dziąsła spuchły do stanu tak katastrofalnego, że elementy wystające z pierścienia wyrosły ci w owe dziąsło? Nie, naprawdę ja przy założeniu aparatu nie miałam kompletnie żadnych problemów ani z zębami, ani z dziąsłami, z niczym. No, bo jakoś tak podeszłam bez żadnej, można by tak nazwać, alergii na ten aparat. I to naprawdę jakaś widzę, Jezu, hardkorowa sytuacja. Czy zakładanie aparatu boli? Zakładanie aparatu oczywiście nie boli. Jest to zabieg bezbolesny, natomiast boli po założeniu aparatu i tutaj nie ma co kłamać, bo naprawdę pierwsze dni, pierwszy tydzień po założeniu aparatu jest to koszmar. Przy czym zależy to również od Was, jak Was będzie boleć, ponieważ ja słyszałam o takich przypadkach, że po prostu osoby musiały brać jakieś tabletki przeciwbólowe, że w ogóle był płacz i wszystko inne. Natomiast jak ja miałam założony aparat, to faktycznie nie mogłam gryźć większości rzeczy, bo te zęby mnie bolały, ale nie doszło aż do takiego stanu, abym brała jakieś tabletki przeciwbólowe. Czy widać postępy w prostowaniu się zębów? Czy są te postępy duże? Postępy są bardzo duże i tak prawdę mówiąc po pół roku już zęby będziecie mieli proste, ale następny rok, następne 2 lata jest po prostu to takie prostowanie wszystkiego na ostatni guzik, aby wszystko dokładnie było w równej linii. Dlaczego miałaś zakładany aparat? Jaką miałaś wadę zgryzu? U mnie aparat był założony dlatego, że ja po prostu miałam jakby za dużo zębów, a za małą szczękę i niestety górne trójki miałam tak bardzo wysoko na dziąsłach i no trzeba było je obniżyć, a niestety zwykłym aparatem wyjmowanym no nie dało się tego zrobić. A jeżeli chodzi o to, czy miałam jakieś zęby krzywe, to może jakieś tam pojedyncze ząbki może nie były jakoś tak cudownie w linii prostej, natomiast no też no to nie były zęby takie typowo krzywe, tylko po prostu miałam ich za dużo. Czy kiedykolwiek wstydziłaś się aparatu? Nie, jak pewnie widzieliście na moich filmikach, na zdjęciach na blogu, bardzo często uśmiechałam się szeroko z aparatem. Wydaje mi się, że nie ma się czego wstydzić, w szczególności jeżeli już te zęby macie całkiem proste. Naprawdę trzeba się chwalić, że macie te 3000 na zębach. Czy jak jesz, to jedzenie wchodzi między aparat?
Wchodzi i to bardzo, jest to chyba najgorsza rzecz przy aparacie ortodontycznym. To już nawet pomijam ten ból związany z wizytami po wizytach, ale naprawdę to, że jedzenie wchodzi w ten aparat, jest to najgorsza rzecz, ponieważ musicie cały czas sobie je wygrzebywać, płukać buzię przynajmniej wodą albo myć te zęby, no bo oczywiście nie wygląda to za ładnie. Czy przed założeniem aparatu miałaś wyrywane jakieś zęby? Miałam wyrywane, ale to jakby nie łączyło się z tym, że miałam mieć założony aparat. I te zęby miałam naprawdę wyrywane o wiele, wiele wcześniej. Ja bym to nawet to liczyła w latach, wiele wcześniej. I były to zęby mleczaki, więc tak naprawdę nic się nie stało. A po prostu miałam je wyrwane, aby szybciej dla innych zębów zrobiło się miejsce. Czy kiedy ma się aparat, można żuć gumy? Nie można, ale da się, bo ja kilka razy próbowałam, tylko po prostu trzeba uważać, aby guma się nie przykleiła do jakiegoś tam zamka, bo później może być problem z odklejeniem jej. Czy przed aparatem stałym miałaś jakiś jeszcze? Tak, przed aparatem stałym miałam 3 aparaty niestałe i może one mi tam w jakimś małym stopniu pomogły, ale uważam, że to, co robi aparat ortodontyczny, to jest po prostu no, taka różnica, bo aparat ortodontyczny migiem Wam naprawdę te zęby wyprostuje. Jakiego koloru gumki polecasz? Miałam naprawdę bardzo dużo kolorów gumek, bo u mnie było tych wizyt naprawdę chyba co najmniej 15. I najbardziej chyba Wam polecam miętowe. Ładne są również zielone, niebieskie i różowe. I ostatnie pytanie, jak wygląda proces ściągania aparatu? Jest to pytanie, w którym chyba najbardziej mogę się rozwinąć, <laughs> ponieważ jeszcze to pamiętam, gdyż aparat miałam ściągany we wtorek, więc po prostu wyglądało to tak, że ja weszłam do gabinetu, pani mi ściągnęła te druty i później druga pani zaczęła mi robić scaling i podczas tego scalingu jakby odpadały te zamki, no tak wam to ujmę, bo one nie do końca odpadały, no ale tak wyobraźmy to sobie. I później przyszłam jeszcze do innego gabinetu, gdzie pani na początku zrobiła mi piaskowanie zębów, czyli takie porządne czyszczenie ze wszystkich przebarwień, z każdego kamienia, po prostu z kamienia nazębnego. I później nałożyła mi retainery, czyli taki aparat retencyjny, który ma utrzymać tą prostotę moich zębów i on jest od spodu i jest to po prostu taki drut, przyklejony drut, który raczej nie powinien mi odlecieć. No i na sam koniec dostałam taką foremkę z pianką z fluorem. Miałam ją na zębach jakieś 4 minuty, aby po prostu te szkliwo zaczęło się odbudowywać, ponieważ po odklejeniu tych zamków, tym takim dosyć drastycznym usunięciu klejów i każdych tam różnych rzeczy, które na zębach mamy, ponieważ no, osadza się różny osad, Niestety szkliwo jest dosyć podrażnione i trzeba używać po zdjęciu aparatu past oraz płynów do płukania jamy ustnej z fluorem. Więc tak, i chyba na tym się skończyło. Tak, i wyszłam z gabinetu i poszłam zobaczyć się do lusterka na korytarz i stwierdziłam, że bez aparatu wyglądam beznadziejnie, ponieważ po tych prawie 2 latach, jak człowiek ma ten aparat, naprawdę to jest... Tak się do niego człowiek przyzwyczaja, że ja naprawdę nie byłam sobie w stanie wyobrazić, jak ja będę wyglądać bez aparatu. Jak się okazało, naprawdę wyglądałam jakoś mega dziwnie, ale teraz już, prawdę mówiąc, się przyzwyczaiłam. No i tak jakoś od razu człowiekowi jest lepiej na duszy i naprawdę powiem Wam, że bez aparatu, jak myjecie zęby, to jest jakoś tak aż dziwnie, że nie musicie uważać, żebyście nie zahaczyli o coś. Po prostu ulga, ulga jak nie wiem. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Wiem, że jest on dosyć długi, no ale niestety temat aparatu jest bardzo, bardzo obszerny. Mam nadzieję, że komuś pomogłam, że może kogoś uświadomiłam i dostarczyłam potrzebnej wiedzy, ponieważ może niedługo zakładają mu aparat ortodontyczny. Cieszę się, że teraz będziecie mnie mogli oglądać już w pełnej okazałości. I co? I do następnego filmiku. Wesołych wakacji i pa pa!